Naciśnij Enter, abym cię posłuchał. Proszę mówić.
Włącz oczy.
Powiedziałeś, włącz oczy. Odpowiadam. Włączam oczy. Naciśnij Enter, abym cię posłuchał. Proszę mówić.
Jakie są przedmioty rozszerzone?
Powiedziałeś, najpierw są przedmioty rozszerzone. Odpowiadam. W technikum z wyjątkiem zawodu technik fotografii i multimediów przedmiotem rozszerzonym jest matematyka. Naciśnij Enter, abym cię posłuchał. Proszę mówić.
Jaki jest adres szkoły?
Powiedziałeś, jaki jest adres szkoły? Odpowiadam. Adres naszej szkoły to Przełajowa cztery, dzielnica Winogrady. Naciśnij Enter, abym cię posłuchał. Proszę mówić.
Dobrze, wydrukuj ulotkę.
Powiedziałeś, dobrze, wydrukuj ulotkę. Odpowiadam. Rozpoczynam drukowanie. Po zakończeniu proszę odebrać ulotkę. Naciśnij Enter, abym cię posłuchał.